Na kanale BooBoom czeka na was ulubiony challenge z tajemniczymi sejfami. Będzie wesoło. Niektórzy dostaną fajne lub smaczne rzeczy, a niektórzy dostaną do spróbowania różnego rodzaju paskudztwa. Zostańcie z nami. Dobra, jesteście gotowe dowiedzieć się, co czeka na nas w sejfach? Na pewno znajdę tam coś smacznego. Wow, to Fanta! Zobaczcie, jak jej dużo. Rzeczywiście! Wystarczająco dużo, by podzielić się z przyjaciółmi. Tak, tak. Jeszcze czego? Sama chętnie to wszystko wypiję. To musi być pyszne. Gloria, powiedz coś. Podoba ci się? Bardzo. Jeszcze pytacie? A spróbowałam dopiero żółtą butelkę. Mam jeszcze dwie. Możesz mi dać czerwoną. Ej, ręce precz. Sama sobie z nimi wszystkimi poradzę. Chciwuska. Bella, teraz ty otwieraj sejf. Z przyjemnością. O nie, tak liczyłam na coś smacznego. A tu dwie paskudne cebule. Chociaż mama mówi, że są zdrowe. Wiecie co? Nie jest tak źle. To nawet smaczne. Ech, kogo ja oszukuję? To obrzydliwe. Dalej, Bella, dasz radę. Wierzę w ciebie. To straszne. Śmierdzi ci z buzi. To cebula, ona zawsze śmierdzi. Dobra, no to zobaczmy, co na mnie czeka. Dziwne. To jakiś czajniczek? Sam jesteś czajniczek, to lampa. W takich zazwyczaj mieszka Jean. Spróbuj ją potrzeć.
Okay.
Racja! Bez was bym na to nie wpadł. Chyba nikogo tu nie ma. Ej, Jeanie, wychodź! Jestem twoim nowym właścicielem. Wyłaź stąd natychmiast, albo zakopię cię na pustyni. No dalej! Ile można czekać? O! Chyba się udało. Witam wszystkich. No i kto mnie obudził? To ty, Justin.
Holy wow!
Y, skąd znasz moje imię?
Ciao.
Jestem Jeanem, wiem wszystko.
Ooh.
Masz możliwość wypowiedzenia trzech życzeń. Obiecuję, że je spełnię. Wow, trzy życzenia, co ja bym chciał. Wiem, chcę Fantę Glorii. Może mógłbyś wyczarować mi taką. Albo jeszcze lepiej, więcej takich. Łatwizna. Wow, ale ekstra, dziękuję bardzo.
Dlaczego wszyscy mają takie szczęście, a ja muszę jeść obrzydliwą cebulę, która w dodatku śmierdzi? Nie mam nawet czym umyć zębów.
What?
Zgadzam się, cuchnie ci z buzi, jakbyś zjadła zawartość kontenera na śmieci.
Oh, man!
To straszne, ja naprawdę śmierdzę. O nie. Nie chcę, żeby Bella była zdenerwowana. Co by tu zrobić? Wiem. Słuchaj, Ginie, mógłbyś zamienić ją w księżniczkę? Myślę, że byłaby bardzo zadowolona. Pewnie. Z łatwością.
Wow!
Ojej, dziękuję. Teraz jestem najpiękniejszą księżniczką na świecie. Super. Huh? Bella jest księżniczką, a ja? Kim ja będę? Wiem. Muszę zabrać lampę i wyczarować przystojnego księcia. Ej, co robisz? Ona jest moja. I Jean też. Nieprawda. To jest wspólne. Oddaj mi tę lampę. Przestańcie się kłócić, nic nie rozumiem. Dobra. Gloria, oto książę dla ciebie. Będzie taki sam jak ty po pocałunku.
Bingo!
Fu, to przecież szczur. Nie bardzo mam ochotę całować szczura, ale dla księcia zrobię wszystko.
Huh?
Ojej, co się ze mną dzieje? Nie rozumiem. A, i Ginie, co ty zrobiłeś? Uratuj nas!
Ciao.
Wow, no nadal jestem w tym dobry. Jestem potężnym dżinem.
Wow!
Dziewczyny, czekają na nas nowe sejfy.
Hey!
Niech los zdecyduje, kto pierwszy otworzy.
Oh, man!
Hurra, wygrałam! Teraz jako pierwsza będę wiedziała, jakie smakołyki na mnie czekają.
Okay.
To chyba nie jest zbyt smaczne. Nie! Tylko nie wodorosty. Nienawidzę ich od dziecka. Chociaż może teraz wszystko się zmieniło.
Nie. To nadal jest obrzydliwe. No nie da się tego jeść. Fu, ochyda. Nie chcę więcej. Huh? Jak to nie? Musimy zjeść wszystko. Nie jestem w stanie. No to ci pomogę. Hej, Gloria, co ty robisz? Po co? Bo challenge musi być sprawiedliwy. Ale po co tak torturować swoich przyjaciół? Wiesz, że Bella w ogóle nie lubi wodorostów. No i co? Przynajmniej zobaczymy, jaką zabawną ma minę. Justin, ona ma rację. Wszystko musi być sprawiedliwe, więc dokończę to paskudztwo. Biedna Bella. Wspieram cię moralnie. Dobra, a teraz zobaczymy, jakie pyszności na mnie czekają. Patrzcie! To prawdziwy kokos! Rzadko można go tu spotkać. Pozostaje tylko wymyślić, jak go zjeść. Może powinnam go ugryźć? Spróbuję. Aj, jak to boli! Moje biedne zęby. Nie no, zdecydowanie nie mogę tego ugryźć. Skoro jest taki twardy, to trzeba go rozbić. A masz! Proszę bardzo! Skąd w Glorii tyle agresji? Głupi kokos, nie mogę się z nim dogadać. Muszę wymyślić, jak go otworzyć. No to sobie myśl, a ja zobaczę, co na mnie czeka. Pilot? Ciekawe, jaki telewizor włącza. Sądząc po kurzu, jest jakiś bardzo stary. Ej, dlaczego we mnie? Ostrożnie! A, a, a psik! Na zdrowie! Przepraszam, zapomniałem, że jesteś obok. Co się stanie, jeśli nacisnę ten przycisk? O, wow! Myślę, że dzięki temu pilotowi mogę kontrolować czas. Ale ekstra! Daj mi tego pilota! Jeszcze czego, lepiej dam ci pauzę. O, udało się! Teraz możemy powtórzyć kichnięcie. Trzeba tylko wyłączyć pauzę.
Hmm.
Co to było?
Huh?
Co za różnica, co to było? Najważniejsze, co będzie. Ach, mam cię dosyć. Pokażę ci zaraz. Austin, zemszczę się!
Gloria! Przestań! Jesteś zbyt wredna. Wredna? Nie rozumiem. Ale kiedy twój talerz znów będzie pełen wodorostów, wtedy możesz mówić, że jestem wredna.
Oh no!
Dlaczego mi to robisz? To najgorsza rzecz, jaką w życiu jadłam. A to jeszcze nie wszystko. Trzeba będzie zjeść całą masę tych wodorostów. Wiedziałam, że jesteś szalona, ale nie wiedziałam, że aż tak. A to jeszcze nie koniec. Nadszedł czas na czwartą partię. Dosyć! Daj mi tego pilota! Oddawaj! Nie ma mowy! Zobacz, co ty zrobiłaś! Uff, no w końcu jestem z wami. A ja w końcu mogę wypić kokosa. Wszystko dzięki pilotowi. Rewelacyjny smak, taki orzeźwiający. Co za pyszności.
Awesome!
Wow! Pospiesz się i subskrybuj kanał BooBoom, aby nie przegapić kolejnych challenge'y. Będą tak samo fajne, zabawne i śmieszne. No i w dodatku tak samo pyszne.